Wypowiadam jako poseł w tej chwili, nie jako minister, ale słucham tych wystąpień, zwłaszcza posłów z Prawa i Sprawiedliwości i dziwię się, bo w żaden sposób niczego ta ustawa nie ogranicza. Ona rozszerza możliwości, spłacamy dług nie dla Serafina, nie dla kółek, tylko dla tych kół gospodyń, które działają od lat, które nie mogły dostać tych pieniędzy i to chcemy dzisiaj zrobić. Jeżeli mówicie o finansowaniu, to trzymajmy się faktów. Rok 2018 16 milionów, 2019 29 milionów, 2020 32 miliony, 2021 55 milionów, 22 61 milionów, 23 114 milionów. To dzisiaj, jeżeli mamy 157 milionów w tym roku i 147 milionów w każdym kolejnym roku, to jest ograniczenie wydatków? Chociaż ten nawet jeśli jest maksymalny limit ustalony, to nie stanowi nic na przeszkodzie, żebyśmy dodatkowe pieniądze z budżetu, z różnego rodzaju oszczędności przesunęli i zabezpieczyli wszelkie potrzeby, które spłyną. To, że może być więcej niż jedno koło, to jest coś złego? I tak nie powstanie dwa koła w miejscowości, gdzie są trzy domy, ale są ogromne wsie, gdzie jest 200, 300, 500 domów i tam może działać i trzy koła i nikomu to nie powinno w niczym przeszkadzać. Trzeba też odpowiednią ilość członków znaleźć, zaangażować, przekonać do tego. To nie jest tak, że ktoś się z kimś pokłóci i od razu zarejestruje nowe koło i przejmie wszystkich z tego pierwszego. Więc tutaj nie wiem, z czego wynikają te wszystkie obawy posłów. Faktycznie no nic tak z jednej strony nie wzmacnia jak pieniądze, bo dzięki tym pieniądzom, które zostały skierowane dla kół gospodyń, one powstały, one się rozwijają, ale dalej chcemy to kontynuować. W żaden sposób nie chcemy podporządkowywać sobie, bo to dalej zostaje Agencja Restrukturyzacji. Dodatkowo chcemy tutaj rolę wzmocnić ośrodków doradztwa rolniczego, te, które na obszarach wiejskich działają i wspierają. I naprawdę nie bójcie się, każdy poseł PiS-u też miskę grochówki dostanie i schabowego zje na stoisku. Nie będzie zakazu, że jak przyjdzie poseł z opozycji, to panie go nie poczęstują. Zawsze przyjmują elegancko wszystkich posłów, niezależnie od tego, z jakiej opcji są. I każdy z nas pewnie, jak tu siedzimy, wiele pięknych zdjęć na stoiskach kół gospodyń wiejskich ma w różnych miejscach. Dziękuję.
Bardzo.